Dzień dobry, dzień dobry. Dziś wchodzę i taka miła niespodzianka. 500 golda nie musieliśmy wydawać. No i jest logo i tutaj, no miodnie, miodnie. Tak, też te E75 już jest zbadane, tylko teraz kasa. Kasa, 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 kasa. Jakieś tam zadania porobiłem. Kasy trochę wpadło. Powiem wam, że cholernie jest ciężko się teraz przestawić z ponad roku, po cholera, chyba nawet dłużej, około 2 lat, jak nie grałem w to. W ciągu 2 lat może rozegrałem ze 30-40 bitew. Jakoś tak. Po zmianie czołgów, map, no jest masakra. Ale coś tam jeszcze, jakiś zalążek, jakiś tam zostało coś z tego byłego gracza. I udaje mi się też czasami jakiś tam fajny wynik wykręcić. Oczywiście nie bez żadnych jakichś rewelacji, prawda? Ale coś tam udaje się wyskrobać i nawet, kurde, 3 dni premium sobie kupiłem, bo tyle było golda na koncie. Więc jako tako idzie, jako tako po japońsku, ale idzie. No i ruszamy. Ale coś mi nie idzie, wiecie co, granie w Plutonie. Nie wiem, nigdy nie grałem kampanii, nigdy nie grałem w Plutonach zbyt wiele. Jakoś samemu lepiej mi to idzie niż z kimś, nie wiem, czy to jest jakiś stres, czy nie wiem w ogóle jak to nazwać. Jakoś w pojedynkę. Co jestem zdziwiony? Zdziwiony jestem tym, że zmieniono przednią płytę wieży pancerza w Tygrysie drugim, bo jak mi się kojarzy, to tak było dosyć ciężko go tam przebić. Teraz jakoś bez problemu przebijam innego Tygrysa właśnie w ten pancerz. Ciężej jest mi teraz przebić we włas, więc to chyba są kolejne jakieś zmiany. Ale równie dobrze można też odbić tą wieżą pod lekkim kątem, jak ją ustawiam. I nawet dzisiaj mi to wychodziło, powiem wam, nawet te 34 dwa razy pod rząd mnie nie przebiło. I nawet miałem wymianę ognia z Tygrysem drugim. On do mnie, ja do niego po włazach, po dachu i no ani on mnie, ani ja jego. No dobrze. No fajnie, że tutaj tylko tyle osób pojechało. Zaraz będę, o właśnie, buły zbierał. Dobra, jak już do przodu, to do przodu ciśnijmy.
Dobra. No i teraz pytanie, czy ktoś mi tutaj pomoże. Super. Po prostu masakra teraz się zrobiła. I to niewąska. Teraz muszę bok wieży pilnować. Dobra. Arty nie ma, czyli jest ok w miarę. O właśnie, tak jak... O. Ty kurwo mała. Chodź tu. O ja pierdolę, jaki fuks. Jaki fuksior. No i teraz mnie tutaj opędzlują. No jak jest ich tylu, to ja tutaj gówno zrobię tak naprawdę. O. Dobrze. Nie pchać się, byle się nie pchać na front za mocno. Teraz się bokiem tutaj wystawiam. Gdzie jest ta mała gnida? Kurwa, muszę takim tytanem jeździć po górze, żeby go znaleźć, no. Uciekł. To świński ryj uciekł. O, tam już jest świniak. To prosiak. O. Chyba jednak będzie przegrana. Ale teraz tak. Albo się wracać, albo spróbować ich zajechać od dupy strony. Chociaż to mi nie wyjdzie, bo jest tutaj tych pieprzonych medzików za dużo i świecą. O, może? Uhuhu. Mogę sprowokować ich, żeby się wrócili, tylko że tutaj jest otwarta przestrzeń i jest też kicha. Jeśli o to chodzi. No właśnie. Tu tego gnojaska nie widzę. Dobra, dostał w dupę. Łożesz ty w ryj, no kamień akurat, ja pierdzielę. 7-5, kurczę, musiałbym go... Póki się jest wyświetlony, muszę go trachnąć. O. Ah! Ale mu wysmarowałem. Tak, wyjedź tu bokiem, wyjedź bokiem. Oni się chyba wrócą, coś mi się tak wydaje.
Dobra, spróbujmy przemknąć tutaj. Musimy jakąś robotę tutaj zrobić, bo to inaczej to będzie kiepsko. Kiepska sprawa. Trafię czy nie trafię? Na pałę, zobaczymy. Dostał chyba i z trzeci. Chyba. Aha. Dobra, muszę się tam pospieszyć, bo kiepska sytuacja jest. I to bardzo. Zostało ich 4 na 5. Jakaś tam szans. O, szary. Aha, to jest ten nowy. Za budynkiem jest. Psia mać. 7-5 to będzie z nim problem. Kurwa mać, no. Jaki pechozol, pieprzony. Martwię się właśnie o to małe gówno. No właśnie. No właśnie. Kurwa mać. Charlotta do mnie strzela. No cóż. Zrobiłem co mogłem. Miejmy nadzieję, że dadzą radę. WZ. Oj, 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 tył, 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 kościół. Ja pierdolę, fuck. A7-5. Ładnie napruł 6. Ciekawe jaki wynik nakręcił. No panowie, razem, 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 razem. Bo sami tutaj nie zrobicie nic. Jest, pięknie. Mam wrażenie, że ta gra tak długo istnieje, a ludzie i tak nie wiedzą, gdzie strzelać. Tak naprawdę. O 7, jeban. Ło skurwesyn! Szwagier. Dobra. Ile tam wpadło?
Spoko. Może być. O ile w ogóle na plusie gdzie 16 tysięcy, no może być. 1780, lipa trochę, ale no cóż, ten ładnie napierdolił. Bardzo ładnie. Dobra. To na tyle. I spodziewajcie się więcej, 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 więcej i spróbuję coś tam zagrać z kimś z widzów, jak ktoś będzie chętny. Tylko naprawdę nie ciśnijcie mnie. Kiedy, kiedy, kiedy tego po prostu PW albo w komentarzu jaki nick czy coś tam i się zgadamy jakoś. Muszę po prostu znaleźć wolną chwilę, bo tak skaczę, jestem przy kompie, muszę odejść od kompa, to zrobić jakieś żarełko, a to coś tam i to tak. No dobra, dzięki bardzo, pozdrawiam.